Dzień dobry, jesteśmy w Buenos Aires. Dzisiaj jest poniedziałek, dwudziestego styczeń dwa tysiące czternasty rok. Przyjechaliśmy tutaj, żeby, yy, przyjechaliśmy tutaj metrem z naszego hotelu i przyjechaliśmy tutaj na y, najszerszą ulicę świata. Ona ma szerokość dwieście metrów. Mówi się, że przechodzi się przez nią pięć minut. I na tej, przy tej ulicy znajduje się słynny monument Obelisco. Tu właśnie już go widzimy z daleka. Ten obelisko był wybudowany, ja dokładnie nie wiem, ale w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, czy między tysiąc dziewięćset dwudziestym a tysiąc dziewięćset trzydziestym. Planowali oni ten obelisko, że będzie on funkcjonował dwa trzy lata, a tymczasem już jest ponad siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat. Tu zbierają się przy tym obelisku kibice, jak wygrają jakiś mecz Argenty-, Argentyna z Brazylią, to świętują tutaj, tańczą, śpiewają i różne uroczystości, jakie tu są, czy dwudziestego piątego maja, kiedy jest święto narodowe Argentyny, też tu przyjeżdżają i też się gromadzą. I też się gromadzą, także to jest to słynne, słynny monument. On ma sześćdziesiąt trzy metry, sześćdziesiąt trzy metry wysokości. I teraz tą ulicę pokażemy. Ona jest tak bardzo, bardzo szeroka. Się faktycznie się aż pięć minut przez nią przechodzi. Widzimy pierwszych przechodzących przez tą ulicę.
Trzeba tu przejść, tu i tu.
Tak.
I wtedy można dojść tam do...
Aha, no.
Także najpierw czekamy. Najpierw tutaj przez te światła. No i co jeszcze o tym obelisku można powiedzieć?
Ja niewiele już wiem o tym obelisku. Może trzeba było coś przeczytać. Się nazywa Obelisk. I o, mamy, mamy nasz McDonald's, tu widzę. To są te argentyńskie taksówki, one są czarno-żółte. Czarno-żółte argentyńskie w Buenos Aires jeżdżą. Taksówka nie jest droga. Dużą odległość można pokonać za siedemdziesiąt pesos, czyli to jest około nasze przy blue dolar, bo jest blue dolar, który się wymienia po dziesięć pesos za dolara.
Szybciutko. No podejdziemy tam blisko do tego monumentu.
Ale tam nikt chyba nie podchodzi. Tam podchodzą.
I, i tego, i yy, dziesięć pesos, yy, aha, za jednego dolara dostajemy dziesięć pesos, to jest tak zwany blue dollar, czyli nie tak u nas na czarnym rynku, tylko to jest niebieski dolar. I tutaj pokazujemy tą szeroką, nie wiem jaką ona ma długość, ale, ale na pewno mówią, że ma szerokość dwieście metrów. Nie, jeszcze mamy czerwone, teraz mamy zielone.
Chodź, chodź, chodź. Jak już wszyscy idą, to miejscowi się znają.
Tak. Miejscowi się znają. Jeszcze tu. Tak.
Poczekaj, poczekaj. No i tutaj się zatrzymamy, już dalej nie pójdziemy.
I tu jeszcze się zatrzymamy. Tak, i tu, tu mamy jakieś napisy na tym obelisku.
Tu, tutaj przejdziemy na ten placyk.
Tak, tutaj przejdziemy. Wow, to faktycznie jest.
No i tu dalej nie idziemy.
Tak, tu. A zobaczymy, co tu pisze.
Tu dalej nie pójdziemy.
Flaga Argentyny. Taki ładny, świetlisty, świetlisty. Tutaj te drogi tak się ładnie zwijają. Pokaż tamtą stronę.
Zaraz, zaraz pokazuję flagę.
A, aha, tu są jakieś napisy.
Teraz pokazuję herby czy coś.
Jakieś herby. Tu nawet można wejść tam.
Federación
Tu nawet przez środek, środek tej ulicy to jest dworzec autobusowy.
Libertad.
Jest, jest, autobusy się tam zatrzymują. Widzę, że tu jest dworzec autobusowy, zatrzymują się autobusy. Tam, tam. Bierze autobusy. Tu w drugą stronę. Też z kilkunastu ulic do tej, do tej, do tej, do tego obeliska tutaj zjeżdżają się, tak? Jakiś ośmioramienny ten plac, czy, na, czy nawet, nawet więcej ma tych ramion.
No ten obelisk jest imponujący. Tutaj stoimy koło masztu z flagą.
Tak. I teraz już się zdecydowali go nie rozbierać i yy, co roku on jest, yy, yy, jak to się mówi, odnawiany, restaurowany i stwierdzili, że to jest taki pomnik tutaj znaczący yy, przy tej ulicy i nie będą go rozbierać, że będzie już tu na stałe.
Tutaj.
Tak to jest.
Tak, to mamy, to mamy tyle. Już będzie gdzieś teraz? Nie, jeszcze coś. To mamy tyle.
A co tam, co to jest za kula tam na górze?
Nie wiem, jakaś znak Pepsi.
Reklama Pepsi.
Znak firmowy Pepsi.
Tu jaki fajny zegar.
No, tu widać ten ogromny tłok.
Tu jest jakaś łączność.
Widać, jak duże to jest miasto, jak molo, ile tu,
Reklama Mercedesa.
ile tu przejeżdża tych samochodów. Tu mam nawet zegar słoneczny.
Gdzie? To nie jest zegar słoneczny.
To jest zegar słoneczny.
Nie.
Tu nie wiemy, co to znaczy.
Tu pisze Federación Libertad y,
Tu jest no jakieś słońce, to jakiś znak Majów chyba.
Fuerza.
Indian tutaj. Żyjący wtedy. To też jakiś znak, znak. Tu jest znak. Sporo.
No i tu jest taki ładny klomb.
Aha.
Klomb
Tak, bardzo ładny.
w środku tego placu.
Okej, to już żeśmy pokazali to wszystko. Pozdrawiamy. Pozdrawiamy. Bye bye, pa pa, bye bye, pa pa. Pa pa.